Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Proszę Państwa, kolejne zwycięstwo naszego klienta z mBankiem. Tym razem unieważniona umowa Multibanku z lipca 2007 roku. Proszę Państwa, 6 grudnia 2022 roku Sąd Okręgowy w Warszawie, 28 Wydział Cywilny, tak zwany Wydział Frankowy, wydał wyrok, w którym uwzględnił w całości powództwo naszego klienta i unieważnił umowę kredytu udzielonego przez poprzednika prawnego mBank SA, który nazywał się Multiplan. Ten kredyt hipoteczny zawierał bowiem klauzule niedozwolone i po ich wykreśleniu nie było możliwości, aby tą umowę utrzymać, dlatego trzeba było tą umowę unieważnić. Proszę Państwa, sąd zasądził ponad 103 tysiące złotych oraz ponad 33 tysiące franków szwajcarskich dla naszego klienta. Sąd również uwzględnił roszczenie o zwrot kosztów zastępstwa procesowego w całości. Zatem jest to pełne zwycięstwo naszego klienta i sprawa, tak jak powiedziałem, 6 grudnia 2022 roku. Ale jak przebiegało to postępowanie? Proszę Państwa, więc sprawa została złożona już w maju 2020 roku do sądu i złożyliśmy pozew. 8 lipca bank złożył odpowiedź na pozew, a 28 września 2020 roku już była replika naszej kancelarii. Tymczasem 12 kwietnia 2021 roku ta sprawa została przekazana z pierwszego Wydziału Cywilnego do 28 Wydziału Cywilnego, czyli do Wydziału Frankowego, dlatego że sędzia, który do tej pory prowadził sprawę od 2020 roku, został oddelegowany do sądu apelacyjnego. I zatem od kwietnia 2021 roku sprawa była rozpatrywana przez Sąd Okręgowy Wydział Frankowy, czyli ten 28 Wydział Cywilny w Warszawie. I co ważne, sędzia w tej sprawie wydał po pierwsze postanowienie o zawieszeniu postępowania. Stwierdził, że do czasu podjęcia uchwały przez Sąd Najwyższy na pytania prejudycjalne, które zadała pierwsza prezes Sądu Najwyższego pani Manowska, będzie czekał, aby ten wyrok ostatecznie wydać. I tutaj na takie postanowienie złożyliśmy zażalenie i sąd apelacyjny uwzględnił nasze zażalenie i zobowiązał sąd okręgowy do kontynuacji sprawy. I sąd okręgowy prowadził dalej sprawę i 7 listopada 2022 roku przesłuchał Frankowicza na pierwszej rozprawie, wysłuchał wszystkich jego argumentów i stwierdził, że potrzebuje jeszcze jednego terminu rozprawy, aby dokończyć postępowanie. Bardzo szybko, bo na 6 grudnia 2022 roku sędzia wyznaczył nowy termin rozprawy i na drugiej rozprawie Dopełnił wszystkich formalności związanych z tym, że nie przeprowadził dowodu z opinii biegłego, nie przeprowadził dowodu z opinii świadków, znaczy zeznań świadków, którzy zeznawali i chcieli zeznawać w tej sprawie, a zgłoszonych przez bank, i wydał wyrok. Wyrok, tak jak powiedziałem, korzystny dla naszego klienta, zasądzenie ponad 103 tysiące złotych oraz ponad 33 tysięcy franków szwajcarskich. Proszę Państwa, te kredyty Multiplan w banku mBank, które były udzielane na przykład właśnie tak jak dla naszego klienta w lipcu 2007 roku, zawierają klauzule niedozwolone. Należy je unieważniać i sądy to czynią. Należy zasądzać zwrot wszystkich wpłaconych rat i sądy to również wykonują. Dlatego nie ma co czekać, trzeba działać. Warto w takich sprawach wystąpić z kancelarią, która ma doświadczenie, która wygrywa z bankami. To, o czym świadczy właśnie ten wyrok dla naszego klienta. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Dziękuję i do usłyszenia.